Tak jak jest obowiązek pracodawcy mieć regulamin wynagradzania, bo ma obowiązek prawny.
W dniach 19 i 20 lutego w Jeleśni odbyło się dwudniowe wyjazdowe posiedzenie Zarządu Regionu Podbeskidzie NSZZ „Solidarność”.
Musieliśmy podsumować rok. Zamykaliśmy rok 2023. Zarząd podejmował decyzję o przyjęciu jakby rozliczenia budżetowego. Przyjęliśmy też harmonogram i budżet na przyszły rok. To jest ta podstawowa rzecz, którą w dniu dzisiejszym z zarządem regionu podejmowaliśmy.
Podczas obrad zarządu wręczone zostały związkowcom wyróżnienia. Edward Kubas, wieloletni przewodniczący Solidarności w Bielskiej Apenie, odebrał odznakę Zasłużony dla NSZZ Solidarność.
Ja jestem członkiem związku i szefem Związków Zawodowych Solidarności od 80 roku. Przeszedłem cały ten okres czasu, <clears throat> stan wojenny i później się zaczęło znowu od 89 roku znowu wróciłem na to stanowisko związkowe. I co? No i zostałem wybrany między innymi jako jeden z delegatów na zjazd krajowy w 90 roku i byłem do końca delegatem na zjazd krajowy, dopóki nie wszedłem na emeryturę.
Dyplom Związkowca roku 2023 i specjalną statuetkę Beskidzkiego Górala odebrała przewodnicząca Oświatowej Solidarności Justyna Kurasiewicz.
Ja myślę, że po prostu wykazaliśmy się w ostatnim roku i chyba nawet nie tylko ostatnim roku jako oświata paroma sukcesami i również odbudowujemy nasz związek po takich masowych odejściach w 19 roku, po strajkach. Udało nam się trochę zwiększyć uzwiązkowienie.
Gośćmi specjalnymi spotkania w Jeleśni byli związkowcy z regionu częstochowskiego NSZZ Solidarność oraz przewodniczący związku Piotr Duda. I on dostał tego dnia specjalne wyróżnienie.
Bo to jest ciężki czas przed nami, czas, gdzie trzeba być odważnym jak ten orzeł.
Można dowiedzieć się o wielu problemach, które są na poziomie nie tylko kraju, nie tylko regionu, ale przede wszystkim organizacji zakładowych. I tak było na dzisiejszym spotkaniu. Sprawa dotycząca chociażby polskich lasów, dotycząca motoryzacji, dotycząca oświaty. Te problemy dzisiaj były na spotkaniu wspólnych zarządów regionów Częstochowy i Podbeskidzia przedstawione. To dla mnie jest bardzo ważne, aby się zapoznać z tymi problemami, nie tylko przedstawionymi na posiedzeniu Komisji Krajowej, ale właśnie na takim roboczym spotkaniu jak dzisiaj tutaj w Jeleśni. To, co dzieje się w zakładach motoryzacyjnych, to, co dzieje się chociażby dzisiaj rano rozmawiałem z przewodniczącym Wojciechem Krasuckim z Huty Ostrowiec, że Huty Ostrowiec chcą zamykać. To jest właśnie ta polityka klimatyczna. Będą fabryki silników przenosić do krajów spoza Unii Europejskiej, bo u nas się nie będzie opłacać produkować, będziemy płacić duże emisje za CO2.
Nie ukrywam, że Piotr też mówił o tych zagrożeniach, które są przed nami i które Te zagrożenia musimy w jakiś sposób eliminować. Jesteśmy gotowi, zwarci, czekamy na sygnał, na działania. Mam nadzieję, że ta dobra zmiana, w cudzysłowie, która idzie, nie zniweczy tych 8 lat takiego działania jakby propracowniczego, że te osłony socjalne, które dostawały rodziny, nie zostaną zniesione, a z drugiej strony cieszymy się w tych zapowiedzi, które już idą. No 30% wzrostu wynagrodzenia, jeśli chodzi o nauczycieli, to takich wzrostów nie było. Oby były dotrzymane. Cieszymy się z kolejną rzeczą, która jest, że Fundusz Świadczeń Socjalnych jest już odmrożony. To, co wiele lat Solidarność się ubiegała i to, co wiele lat odmrażaliśmy przez te 8 lat ten fundusz socjalny, zgodnie z ustawą na 2024 rok jest już fundusz socjalny, więc to jest też sukces Solidarności.